Istnieją drzwi, które zostały zamurowane na wieki. Drzwi strzegące najpotężniejszego sekretu chrześcijańskiej duchowości. I dziś, po raz pierwszy, ktoś otworzy je przed tobą. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby zdają się mieć bezpośredni dostęp do boskości? Dlaczego niektórzy mistycy potrafili wchodzić w stany ekstazy trwające godzinami, podczas gdy ty z trudem skupiasz się na 5 minutach modlitwy? Odpowiedź skrywa się na pustyniach Egiptu w IV wieku. Wśród mężczyzn, którzy porzucili wszystko, aby odkryć coś, co oficjalny Kościół wolał zapomnieć. Eckhart Tolle odkrył ten sekret, a to, co ujawnił, na zawsze zmieni sposób, w jaki rozumiesz modlitwę. Ale zanim pójdziemy dalej, muszę cię o czymś ostrzec. To, co zaraz odkryjesz, nie jest akceptowane przez większość chrześcijańskich denominacji. Nie dlatego, że jest heretyckie, ale dlatego, że jest zbyt potężne. Wyobraź sobie na chwilę, że wiesz dokładnie, jak uzyskać dostęp do stanów świadomości, które nowoczesna neuronauka potrafi zmapować. Stany, w których mózg funkcjonuje w zupełnie inny sposób, gdzie uczucie separacji między tobą a boskością po prostu znika. To nie jest mglisty mistycyzm, to udokumentowana neuroplastyczność. W roku 356 młody człowiek imieniem Antoni był bliski śmierci na pustyni. Spędził 3 dni bez wody, bez jedzenia, powtarzając w milczeniu jedno zdanie. Zdanie, którego żaden mnich go nie nauczył, zdanie, które odkrył sam. Ale to, co wydarzyło się w trzeci dzień, przeczyło wszelkiej logice. Antoni później pisał w swoich listach, że w chwili, gdy był najbliżej śmierci, dziwne uczucie zaczęło ogarniać jego ciało, jakby był podtrzymywany przez coś niewidzialnego. Najpierw była subtelna wibracja w klatce piersiowej, potem ekspansja świadomości, którą opisał jako stanie się większym niż własne ciało, a potem najwyjątkowiejsze doświadczenie w jego życiu i wtedy się stało. Opisał to, jak gdyby niewidzialne drzwi otworzyły się w jego piersi, jak gdyby cisza wokół niego zaczęła mówić, nie słowami, czystą obecnością. Antoni relacjonował, że w tym stanie czuł każde ziarenko piasku wokół siebie, jakby było częścią jego własnego ciała. Wiatr nie wiał na niego, on był wiatrem. Słońce go nie ogrzewało, on był samą światłością. A co jeszcze bardziej imponujące, w tym stanie całkowitej jedności zdał sobie sprawę, że nie potrzebuje już wody ani jedzenia. Jego ciało było odżywiane bezpośrednio przez obecność. Antoni przeżył i spędził następne 40 lat, ucząc innych mnichów techniki modlitwy, którą nazywali pracą serca. Techniki, która przynosiła tak dramatyczne rezultaty, że uznano ją za niebezpieczną. Wiesz dlaczego? Ponieważ działała niezależnie od rytuału, niezależnie od kościoła, niezależnie od pośredników. Eckhart Tolle po dziesięcioleciach badań odkrył, Że ci mnisi intuicyjnie opracowali praktykę, która dosłownie zmienia strukturę mózgu, korę przedczołową, wyspę, przednią korę zakrętu obręczy, regiony odpowiedzialne za postrzeganie samego siebie i rzeczywistości. Ale oto problem, a raczej oto, czego nie chcą, abyś wiedział. Ta technika została celowo stłumiona, nie zniszczona, stłumiona. Na Soborze Konstantynopolitańskim w 553 roku podjęto decyzję. Pewne praktyki kontemplacyjne zostały zaklasyfikowane jako niebezpieczne dla wiary prostych ludzi. Co to naprawdę oznaczało? Że zwykli ludzie uzyskiwali dostęp do stanów duchowych bez konieczności oficjalnego pośrednictwa Kościoła. Ale prawdziwa historia stojąca za tą decyzją jest jeszcze bardziej niepokojąca. Cesarz Justynian otrzymał alarmujące raporty z całego imperium. Chłopi, rzemieślnicy, kupcy, osoby bez formalnego wykształcenia teologicznego relacjonowali głębokie mistyczne doświadczenia po praktykowaniu technik, które mnisi z pustyni rozpowszechnili. Co gorsza, ci ludzie zaczęli kwestionować potrzebę wyszukanych rytuałów, hierarchii kościelnych, a nawet kapłańskiej interwencji w celu uzyskania dostępu do boskości. Dokument zachowany w archiwach Watykanu, odkryty dopiero w 1987 roku, ujawnia rzeczywisty zasięg zaniepokojenia. Patriarcha Eutychiusz pisał do cesarza: jeśli pozwolimy tym praktykom się rozprzestrzenić, w ciągu jednego pokolenia nie będzie już różnicy między duchowieństwem a laikatem. Każda osoba stanie się własnym kapłanem. Była to groźba dla kontroli instytucjonalnej, a odpowiedź była systematyczna. Nie zniszczono tekstów, to byłoby zbyt oczywiste. Zamiast tego przeklasyfikowano je jako zbyt zaawansowane dla początkujących i zamknięto w najbardziej odległych klasztorach. Stworzono sztuczną barierę między wiedzą ezoteryczną a egzoteryczną. To, co wcześniej było nauczane otwarcie, zaczęło być przekazywane tylko pod przysięgą tajemnicy. I tak powoli, systematycznie, te techniki zostały usunięte z nauk, zachowane tylko w odległych klasztorach, przekazywane ustnie, w sekrecie. Czy czułeś kiedyś, że istnieje coś więcej? Coś poza nauczonymi modlitwami, powtarzalnymi rytuałami, gotowym zwrotami, które recytujesz od lat? Ta intuicja jest słuszna. Istnieje sposób modlitwy, który jest zupełnie inny niż wszystko, czego cię uczono. Sposób, który nie zależy od pięknych słów ani określonych pozycji ciała. Sposób, który łączy cię bezpośrednio z tym, co mistycy nazywali obecnością. Ojcowie pustyni odkryli, że istnieje cisza w ciszy. Przestrzeń między myślami, gdzie dzieje się coś niezwykłego. Nazywali to hesychią, ciszą, ale nie zewnętrzną ciszą, wewnętrzną ciszą.
I opracowali precyzyjną metodę, aby uzyskać do niej dostęp. Tolle, badając te starożytne teksty, zauważył coś, czego żaden teolog wcześniej nie zauważył. Relacje mnichów były identyczne z relacjami osób doświadczających zmienionych stanów świadomości w laboratoriach neuronaukowych. Te same fale mózgowe, te same reakcje hormonalne, ta sama zmiana w postrzeganiu czasu i przestrzeni. Różnica? Mnisi potrafili wywoływać te stany w sposób kontrolowany, powtarzalny, przewidywalny. Odkryli duchową technologię, ale spokojnie, bo to, co zaraz ci powiem, wyda się niemożliwe. W klasztorze świętej Katarzyny na Synaju znajduje się manuskrypt z VI wieku, napisany przez mnicha o imieniu Diadochus. W tym manuskrypcie opisuje on dokładnie, jak przygotować umysł na to, co nazywali modlitwą serca. Pierwszy krok: musisz zrozumieć, że prawdziwa modlitwa nie dzieje się w twojej głowie, dzieje się w twojej piersi, fizycznie w twojej piersi. Mnisi odkryli, że istnieje bezpośrednie połączenie nerwowe między fizycznym sercem a mózgiem. To, co nowoczesna neuronauka nazywa układem nerwowym serca. 50 tysięcy neuronów zlokalizowanych w sercu, które działają jak rodzaj drugorzędnego mózgu. Gdy synchronizujesz oddech z biciem serca w określony sposób, te neurony zaczynają wysyłać do mózgu inne sygnały, sygnały, które zmieniają stan świadomości. Ale oto sekret, którego oni nie chcą, abyś odkrył. Nie wystarczy jedynie synchronizacja. Musisz użyć konkretnego zdania. Zdania, które nie jest powtarzane w umyśle, jest odczuwane ciałem. Mnisi używali wariacji modlitwy Jezusowej. Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Ale oni nie recytowali tych słów. Oni je oddechywali, no słowo po słowie, sylaba po sylabie. Do Jezu Chryste na wdechu, nam prosto do serca, Synu Boży, w przerwie między oddechami. Zmiłuj się nade mną grzesznym na wydechu, wychodząc z serca. I wtedy zaczynało się dziać coś nadzwyczajnego. Zdanie przestawało być zdaniem, stawało się rytmem, wibracją, obecnością. Eckhart Tolle wyjaśnia, że dzieje się tak, ponieważ dosłownie wchodzisz w ciało, wychodzisz z umysłu dyskursywnego i wchodzisz w świadomość cielesną. I to w tej świadomości cielesnej manifestuje się obecność, nie jako pojęcie, jako bezpośrednie doświadczenie. Ale wiem, co myślisz. Dlaczego to było trzymane w sekrecie? Dlaczego tego nie uczą w kościołach? Odpowiedź cię zszokuje, ponieważ gdy opanujesz tę technikę, nie potrzebujesz już pośredników, nie potrzebujesz już skomplikowanych rytuałów, nie potrzebujesz już złożonych systemów doktrynalnych. Masz bezpośredni dostęp, a to dla instytucji, która przetrwała kontrolując dostęp do świętości, jest zagrożeniem Egzystencjalnym. Dlatego przez wieki ta technika była zachowywana tylko w bardzo wąskich kręgach. Mnisi spędzający dziesięciolecia na pustyni, mistycy żyjący na marginesie oficjalnej ortodoksji, aż do pojawienia się Eckharta Tolle. Tolle zrobił coś, czego żaden z strażników tej tradycji nie próbował wcześniej. Przetłumaczył technikę na współczesny język, wyjaśnił neurologiczny mechanizm, który się za nią kryje, udostępnił to, co było ezoteryczne, a co ważniejsze, udowodnił, że działa nie za pomocą dogmatu, za pomocą wymiernych rezultatów. Badania mnichów tybetańskich już wcześniej pokazały, że praktyki kontemplacyjne zmieniają strukturę mózgu, ale badania praktykujących hesychastyczną modlitwę były jeszcze bardziej szczegółowe. 21 dni praktyki, 40 minut dziennie, powoduje udokumentowane zmiany w aktywności płata skroniowego, obszaru związanego z mistycznymi doświadczeniami i odczuwaniem transcendencji. 3 miesiące praktyki trwale zmieniają wzorce fal mózgowych, nawet poza medytacją. Rok praktyki rozwija to, co neuronaukowcy nazywają zmodyfikowaną siecią trybu domyślnego. Podstawowy stan świadomości, charakteryzujący się większą obecnością, mniejszą reaktywnością emocjonalną i spontanicznym uczuciem połączenia z czymś większym. To nie jest religia, to neuroplastyczność, ale teraz nadchodzi część, która zmieni wszystko dla ciebie. Tolle odkrył, że nie musisz stawać się mnichem pustynnym, aby uzyskać dostęp do tych stanów. Nie musisz porzucać swojego życia, swojej rodziny, swoich zobowiązań. Potrzebujesz tylko jednej rzeczy. 20 minut dziennie prawdziwej ciszy. Nie ciszy zewnętrznej, wewnętrznej. I opracował uproszczoną wersję techniki hesychastycznej, której każdy może się nauczyć w mniej niż tydzień. Ale zanim nauczę cię tej techniki, muszę ci powiedzieć coś, co wyjaśni, dlaczego jest tak potężna. W 2018 roku grupa neuronaukowców z Uniwersytetu Harvarda dokonała niezwykłego odkrycia. Badali mózgi osób oddających się kontemplacyjnej modlitwie, gdy zauważyli coś nietypowego. Badanie kierowane przez dr Sarę Lazar wykorzystało funkcjonalny rezonans magnetyczny do mapowania w czasie rzeczywistym tego, co działo się w mózgu podczas głębokich stanów kontemplacji. Wyniki były tak zaskakujące, że powtórzyli eksperyment 3 razy, aby mieć pewność. Podczas głębokich stanów modlitwy konkretny obszar mózgu zaczynał zachowywać się w zupełnie inny sposób. Bruzda skroniowa górna. Obszar odpowiedzialny za rozróżnianie między ja a nie ja. Ten obszar dosłownie zmniejszał swoją aktywność, ale to nie wszystko. Jednocześnie przednia kora zakrętu obręczy, odpowiedzialna za skupioną uwagę, wykazywała wzorce aktywacji, które wcześniej obserwowano tylko u mnichów tybetańskich z wieloletnią praktyką medytacyjną.
Co najbardziej imponujące, te wzorce pojawiały się u praktykujących hesychastyczną modlitwę po zaledwie 8 tygodniach praktyki. Co to oznacza w praktyce? Że uczucie separacji między tobą a resztą rzeczywistości rozpuszcza się, tymczasowo, w kontrolowany sposób. Jeden z uczestników badania, 34-letni inżynier bez religijnego doświadczenia, opisał to doświadczenie w ten sposób. Było to tak, jakbym odkrył, że zawsze żyłem w małym pokoju, a nagle ściany zniknęły, nie były prawdziwe, nigdy nie były prawdziwe. I to właśnie opisywali jako mistyczną jedność ojcowie pustyni. To nie była halucynacja, to nie była autosugestia, to była rzeczywista, odtwarzalna, wymierna zmiana neurologiczna, ale oto, co odkryli najbardziej imponującego. Ta zmiana nie zachodziła tylko podczas modlitwy. Zaczynała stawać się trwałą cechą osobowości. Osoby praktykujące kontemplacyjną modlitwę przez dłuższy czas rozwijały naturalną zdolność do uzyskiwania dostępu do stanów rozszerzonej obecności, nawet podczas codziennych czynności. Dosłownie stawali się innymi ludźmi, bardziej spokojni, bardziej intuicyjni, bardziej połączeni. A to doprowadziło Tolla do rewolucyjnego wniosku. Technika ojców pustyni nie była tylko praktyką duchową. Była technologią transformacji świadomości, sposób na przeprogramowanie mózgu, aby działał na wyższej częstotliwości. A ta technologia była trzymana w sekrecie przez prawie 1600 lat, aż do teraz. Ponieważ to, czego nauczysz się w następnych słowach, da ci dostęp do drzwi, które pozostały zamknięte przez wieki, drzwi, które prowadzą bezpośrednio do serca tajemnicy. Jesteś gotowy je otworzyć? Pierwszym krokiem jest zrozumienie czegoś, co przeczy temu, czego cię uczono o modlitwie. Prawdziwa modlitwa to nie dialog, to uciszenie. To nie ty mówisz do Boga, to ty przestajesz mówić, aby coś większego mogło się zamanifestować przez ciebie. Ojcowie pustyni odkryli to w najtrudniejszy możliwy sposób. Sami pośrodku niczego, bez książek, bez mistrzów, bez rozpraszaczy. Tylko oni i absolutna cisza. I w tej ciszy uświadomili sobie coś nadzwyczajnego. Umysł nigdy się nie zatrzymuje. Nigdy. Produkuje około 60 tysięcy myśli dziennie. Większość powtarzalnych, lękowych, bezużytecznych. Ciągły strumień mentalnego szumu, który utrzymuje nas w oderwaniu od obecności. Ale istnieje przestrzeń między myślami, przestrzeń mikroskopijna, prawie niezauważalna, gdzie dzieje się coś zupełnie innego. To właśnie w tej przestrzeni mieszka Bóg, nie Bóg teologicznych koncepcji, ale Bóg doświadczenia bezpośredniego. Czysta obecność, bez formy, bez imienia, bez granic. A technika hesychastyczna została opracowana specjalnie po to, by poszerzyć tę przestrzeń. Eckhart Tolle nazywa to luką świadomości. Przerwą między jednym a drugim myślą, gdzie możesz doświadczyć tego, kim naprawdę jesteś poza umysłem. Ale jak uzyskać dostęp do tej luki w sposób stały? Oto dokładna metoda stosowana przez mnichów. Najpierw musisz wybrać miejsce, w którym nie będziesz przeszkadzać przez 20 minut. Nie musi to być jakieś szczególne miejsce. Może to być twój pokój, twój salon, a nawet twój samochód. Ważne jest, aby to było zawsze to samo miejsce. Dlaczego? Ponieważ warunkujesz swój układ nerwowy, aby kojarzył tę przestrzeń z określonym stanem świadomości. Usiądź z wyprostowanymi plecami, ale bez napięcia. Stopy na podłodze. Dłonie swobodnie spoczywają na kolanach. Delikatnie zamknij oczy. A teraz nadchodzi część, której nikt cię nie nauczył prawidłowo. Nie będziesz medytować, nie będziesz wizualizować, nie będziesz powtarzać mantr, po prostu zwrócisz uwagę na swój oddech, ale w bardzo specyficzny sposób. Połóż dłoń na klatce piersiowej, tuż nad sercem. Poczuj subtelny ruch oddechu w tym miejscu. Niczego nie forsuj. Po prostu obserwuj. Wdychaj powoli, czując, jak powietrze dociera do serca. Zrób naturalną przerwę na 2 sekundy. Wydychaj powoli, czując, jak powietrze opuszcza serce. Zrób kolejną przerwę na 2 sekundy. Kontynuuj ten rytm przez kilka minut, aż stanie się naturalny. A teraz sekret ojców pustyni. Podczas wdechu po cichu, bez poruszania ustami, pozwól pojawić się słowu Jezus. W przerwie pozwól pojawić się Chrystus. Podczas wydechu pozwól pojawić się miłosierdzie. W drugiej przerwie tylko cisza. Ale uwaga, jak nie mówisz tych słów, pozwól im się pojawić, jakby wyłaniały się z samego rytmu oddechu. I oto, co stanie się w pierwszych dniach. Twój umysł będzie się buntował. Wyprodukuje lawinę myśli. Zmartwień, list zadań, wspomnień, fantazji. To normalne, nawet oczekiwane. Ale musisz zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Twój umysł przywykł do bycia centrum dowodzenia twojego doświadczenia. Kiedy zaczynasz identyfikować się z obserwującą świadomością, umysł interpretuje to jako zagrożenie dla swojego psychologicznego przetrwania. Drugiego dnia prawdopodobnie poczujesz się fizycznie niekomfortowo. Nie dlatego, że pozycja jest trudna, ale dlatego, że wychodzisz ze schematu neurologicznego, który ma dziesięciolecia warunkowania. Trzeciego dnia może pojawić się opór emocjonalny, gniew, smutek, lęk, bez wyraźnego powodu. Ojcowie pustyni wiedzieli, że tak się stanie. Nazywali to pasywną oczyszczeniem. Tłumione emocje wypływają na powierzchnię, aby zostać uwolnione. Czwartego i piątego dnia wiele osób doświadcza tego, co mnisi nazywali nocą sensu. Poczucie pustki, że praktyka nie działa, że tracisz czas, to jest krytyczny moment. To właśnie tutaj większość rezygnuje, Ale jeśli wytrwasz, szóstego dnia coś subtelnego, ale ostatecznego zaczyna się zmieniać. Mnisi nazywali to logismoi, myśli, które pojawiają się, gdy próbujesz się uspokoić. Wiedzieli, że ten opór umysłowy jest nieunikniony, ale odkryli też antidotum. Za każdym razem, gdy zauważysz, że zgubiłeś się w myślach, po prostu wróć do oddechu, bez osądzania, bez frustracji, jakby to był pierwszy raz. A oto sekret, który starożytne teksty rzadko wspominają wyraźnie, ale który Tolle wyjaśnił jasno. Celem nie jest wyeliminowanie myśli, jest zmiana twojego stosunku do nich. Kiedy zauważysz, że się rozproszyłeś i delikatnie wracasz do praktyki, dosłownie trenujesz swoją świadomość, aby nie identyfikowała się automatycznie z każdą pojawiającą się myślą. Uczysz się różnicy między posiadaniem myśli a byciem przez nią pochłoniętym. A oto, co neurolodzy odkryli na temat tego procesu. Za każdym razem, gdy zauważysz, że twój umysł się rozproszył i wracasz do przedmiotu koncentracji, dosłownie wzmacniasz obwody neuronalne odpowiedzialne za utrzymywanie uwagi. To jak ćwiczenia fizyczne dla mózgu, ale w pierwszych dniach prawdopodobnie nie poczujesz niczego szczególnego. Może trochę więcej spokoju, może lepszy sen, nic dramatycznego. I właśnie dlatego większość ludzi rezygnuje. Oczekują natychmiastowych, mistycznych doświadczeń, wizji, ekstazy, objawień. Ale ojcowie pustyni wiedzieli, że prawdziwa transformacja następuje powoli, niepostrzeżenie, jak kiełkujące w ciemności nasiono. Siódmego dnia praktyki coś subtelnego zaczyna się zmieniać. Zauważasz, że możesz dłużej skupiać się na oddechu bez rozpraszania. Myśli nadal pojawiają się, ale wydają się mniej pilne, mniej inwazyjne. 14. dnia zaczynasz zauważać dziwne uczucie podczas praktyki, jakby w tobie były dwie świadomości. Jedna, która myśli, martwi się, planuje, a druga, która po prostu obserwuje, cicha, spokojna, niezrujnowana. To ta druga świadomość, którą mistycy nazywali prawdziwym ja. 21. dnia następuje najbardziej niezwykłe odkrycie. Zauważasz, że ta obserwująca świadomość nie znika, gdy kończysz praktykę. Pozostaje dyskretna, ale obecna. Jak ciche tło za wszystkimi twoimi czynnościami, ale to tylko początek. W ciągu następnych 30 dni zaczynają się manifestować jeszcze głębsze transformacje. Najpierw zauważasz zmiany w swoich relacjach. Nie dlatego, że próbujesz zachowywać się inaczej, ale dlatego, że dosłownie postrzegasz ludzi w nowy sposób. Zaczynasz odczuwać to, co czują, nie poprzez analizę psychologiczną, ale poprzez rodzaj bezpośredniego rezonansu.
Twoja tolerancja na niepotrzebny dramat i konflikty drastycznie spada. Nie dlatego, że stajesz się obojętny, ale dlatego, że potrafisz odróżnić prawdziwy ból od cierpienia wytworzonego przez umysł. W drugim miesiącu dzieje się coś jeszcze bardziej zauważalnego w twojej pracy i w twoich twórczych działaniach. Zauważasz, że uzyskujesz dostęp do źródła inspiracji, które nie zależy od twojego osobistego wysiłku. Pomysły, rozwiązania, spostrzeżenia pojawiają się spontanicznie, jakby były pobierane z wyższej inteligencji. W trzecim miesiącu manifestuje się najgłębsza ze wszystkich zmian. Twoja relacja ze strachem całkowicie się przekształca. Nie to, że przestajesz odczuwać strach, ale przestajesz być przez niego kontrolowany. Zauważasz, że większość twoich lęków to mentalne projekcje na przyszłość, która prawdopodobnie nigdy się nie wydarzy. A nawet gdy stawiasz czoła naprawdę trudnym sytuacjom, odkrywasz, że posiadasz wewnętrzne źródło stabilności, które nie zależy od okoliczności zewnętrznych. I wtedy rozumiesz, co odkryli mnisi pustyni na pustyniach Egiptu. To, co odnaleźli w ciszy, w samotności, w bezkresnej, palącej słońcem przestrzeni, ta obserwująca świadomość nie jest twoja, jest uniwersalna. To ta sama świadomość, która ożywiała świętych, mędrców, mistyków ze wszystkich tradycji. To obecność rozpoznająca samą siebie, przez ciebie. Jeden z mnichów z VII wieku, Maksym Wyznawca, opisał to odkrycie w sposób potwierdzony przez nowoczesną neuronaukę. Kiedy umysł przestaje utożsamiać się z własnymi treściami, odkrywa, że jego prawdziwą naturą jest sama świadomość, przestrzenna, świetlista, niezniszczalna. Ale Eckhart Tolle poszedł jeszcze dalej. Odkrył, że możesz przyspieszyć ten proces w sposób dramatyczny, używając modyfikacji oryginalnej techniki. Zamiast używać tradycyjnych słów, możesz użyć jednego słowa. Słowa, które rezonuje konkretnie z tobą. Może to być pokój, może to być obecność, może to być miłość, może to być po prostu tak. Ważne nie jest samo słowo. Ważna jest intencja, która się za nim kryje. Mówisz tak życiu takim, jakim jest, tak tej chwili, jaką jest, tak obecności, która chce się objawić przez ciebie. I kiedy robisz to konsekwentnie, dzieje się coś cudownego. Granica między modlitwą a codziennym życiem zaczyna się rozpuszczać. Zauważasz, że możesz uzyskać dostęp do tej obecności podczas mycia naczyń, podczas jazdy samochodem, podczas rozmowy z kimś, podczas pracy. Formalna praktyka 20 minut staje się portalem do stanu świadomości, który można utrzymywać cały dzień. I to zmienia wszystko. Twoje relacje stają się głębsze. Nie dlatego, że starasz się być bardziej kochający, ale dlatego, że miłość objawia się naturalnie przez ciebie. Twoja praca staje się bardziej płynna. Nie dlatego, że bardziej się starasz, ale dlatego, że jesteś zjednoczony z czymś większym, co kieruje twoimi działaniami. Twoje problemy nie znikają, ale twoja relacja z nimi kompletnie się zmienia. Przestajesz opierać się temu, czego nie możesz zmienić i zaczynasz płynąć z życiem, zamiast walczyć z nim. Ale oto, co jest naprawdę niezwykłe. Zaczynasz zauważać, że ta transformacja nie jest wyłącznie twoja. Wpływa na wszystkie osoby wokół ciebie. Twoja obecność staje się polem pokoju, bez wysiłku z twojej strony, bez słowa, po prostu dzięki świadomej obecności. I wtedy rozumiesz, dlaczego ta technika była uważana za niebezpieczną przez władze religijne. Nie dlatego, że jest heretycka, ale dlatego, że czyni każdą osobę bezpośrednim kanałem do świętości. Bez pośredników, bez hierarchii, bez kontroli zewnętrznej. Każdy praktykujący staje się niezależnym źródłem światła. A kiedy wiele osób zaczyna jednocześnie świecić, systemy oparte na strachu i kontroli po prostu nie są w stanie się utrzymać. Dlatego ta technika była tłumiona przez wieki. Ale teraz po raz pierwszy w historii jest jawnie ujawniana. Bo nadszedł czas. Świat potrzebuje ludzi, którzy mają bezpośredni dostęp do obecności. Ludzi, którzy bez wysiłku promieniują pokojem. Ludzi, którzy ucieleśniają świadomość Chrystusa nie jako doktrynę, ale jako stan bycia. I ty możesz być jedną z tych osób, zaczynając dzisiaj, zaczynając teraz, 20 minut dziennie, przez 21 dni. To wszystko, czego potrzebujesz, aby otworzyć drzwi, które pozostały zamknięte przez wieki, ale pamiętaj o tym, co Tolle zawsze podkreśla. To nie kolejna technika, którą dodajesz do swojej kolekcji praktyk duchowych. To kompletnie nowy sposób istnienia. Sposób bycia, w którym modlitwa nie jest czymś, co robisz. Jest czymś, czym jesteś. Gdzie cisza nie jest brakiem dźwięku, jest pełną obecnością. Gdzie Bóg nie jest kimś, do kogo się modlisz. Jest tym, który modli się przez ciebie. I kiedy to się stanie, w końcu rozumiesz, co odkryli mnisi pustyni pośrodku nicości. Zrozumieli, że istnieje fundamentalna różnica między modleniem się do Boga, a pozwoleniem Bogu modlić się przez ciebie. Pierwsze to działalność ego. Zachowujesz poczucie separacji, próbując połączyć się z czymś tam na zewnątrz. Drugie to stan całkowitego poddania się. Znikasz jako oddzielna jednostka i stajesz się przejrzystym kanałem dla obecności. W tym stanie nie ma już ja modlącego się. Jest tylko modlitwa, która się dzieje. Nie ma już ja oddychającego. Jest tylko oddech. Nie ma już ja żyjącego. Jest tylko życie wyrażające się przez tę konkretną formę.
Jeden z najbardziej tajnych tekstów ojców pustyni, Liber Graduum z IV wieku, opisuje ten stan z precyzją wyprzedzającą o 1600 lat odkrycia nowoczesnej neuronauki. Kiedy serce stanie się czyste od wszelkiego obrazu i koncepcji, boska obecność objawi się jako sam fundament świadomości. Nie ma już nikogo, kto kontempluje coś. Jest tylko czysta kontemplacja, bez podmiotu i przedmiotu. Drzwi nigdy nie były zamknięte. Ty po prostu nie wiedziałeś, jak je otworzyć. Cisza zawsze mówiła. Ty po prostu nie wiedziałeś, jak słuchać. Obecność zawsze była tutaj. Ty po prostu nie wiedziałeś, jak ją rozpoznać. Ale teraz wiesz. I to jest prawdziwa zakazana modlitwa. Nie zakazana, ponieważ jest tajna. Zakazana, ponieważ kiedy ją opanujesz, nigdy więcej nie będziesz mógł udawać, że jesteś oddzielony od świętości. Stajesz się jedno z obecnością, a obecność staje się jedno z tobą. Na zawsze. I kiedy docierasz do tego stanu stałej jedności, dzieje się coś niezwykłego nie tylko z tobą, ale ze wszystkimi osobami, które wchodzą w twoje pole obecności. Zaczynają pamiętać, kim naprawdę są. Nie dlatego, że mówisz coś, ale dlatego, że twoja sama obecność budzi w nich pamięć o ich boskiej naturze. Stajesz się tym, co mistycy nazywali aniołem ludzkim, istotą, która chodzi po ziemi, ale promieniuje niebem. I to jest prawdziwy cel zakazanej modlitwy. Nie tylko przemienić ciebie, ale przemienić świat przez ciebie.